Witajcie, z tej strony blackduck, lecimy z kolejnym odcinkiem z War Thundera i dalej spróbujemy flotę pełnomorską. Rzadko to robimy, a trzeba zawsze spróbować, warto, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapencję w górę i subika, gdyż zbieramy 500 subów, aby dostać partnerstwo od tego ślimaka, który rządzi tą grą. Wbijajcie także na Discorda kanału, link znajdziecie w opisie oraz jeżeli sami nie macie War Thunder, polecam pobrać grę z linku w opisie. Łatwo ją tam znajdziecie. Ja zachęcam. No i oczywiście zachęcam też do dołączenia do dywizjonu R103. Polecam, fajna atmosfera, przyjemnie. <coughs> Jakbyście mieli jakiekolwiek problemy, to ja pomogę albo gościu od rekrutacji. Znajdziecie go na moim serwerze Discord. Jak macie jakieś inne pytania, propozycje czy cokolwiek, też piszcie w komentarzach. A my, albo przez Discorda. A my lecimy. Ja dopiero teraz ogarnąłem, że ja nagrywanie puściłem. Tutaj dwa statki już zniszczyłem. Unikanie torpedy. Okej, nawet skutecznie.
Jeszcze trochę i zwyciężymy. Sojusznicy przejęli strefę.
Ja mi podpowiada. Jest trafienie ładne. Ale spróbuję wykręcić tutaj bardziej.
Jest trafienie w torpedy. Amunicji mi próbuję trafić, ale chyba nie trafię.
Tylko tak dalej. Wygrana jest blisko.
Na mój dom nie strzela. Aha, asysta, no fajnie.
Atakować punkt A.
A kolega tu nie żyje. No, nawet trafiłem w coś. Ej, on tu jest. Jeszcze maszynę wojenną spróbujemy trafić. Bo nie, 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 cała wstecz, cała wstecz. Okej, przepuściliśmy te dwie torpedy. Co je wystrzeliło? Mamy dalej tą dziurę z przodu. Ale najwyraźniej nie przeszkadza ona tak bardzo. No i niestety nie kolega trafił. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Jeszcze mamy... Dobra. Lot nurkujący. No, okej. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Może byś coś dla mnie zostawił, kolego. Okej. Kolega, on nie nawet miał opóźnienie włączone na tych bombach?
No bo powiedzieć, że on chyba na trafienia.
Tylko tak dalej, a wygramy.
Aż. Nie wiem, no <laughs> chyba go jeszcze zniszczyłem. Ale no, przepraszam was, że nie nagrałem tego początku bitwy, ale on nie był jakiś. No dobrze, sporo tam zrobiłem, ale. Tyle? To fajnie. <laughs> No, tak, zdecydowanie. No. Tak więc tak, ja mam nadzieję, że wam się podobało. 400 po co mi 400 mm hajki? To jest najbardziej useless rzecz, jaka istnieje. Czy do samolotów, tak? No to do samolotów sobie zbadam te, bo one od razu wybuchają. Ale reszta niepotrzebna mi jest. Resztę mogę w cokolwiek pakować tak naprawdę. No to, bo więcej expa ma w sobie. No i co? Mam nadzieję, że wam się podobało. Dziś może w ramach rekompensaty jeszcze jedną zagramy. Dobra. No, ho, ho, aktywowali jakiś rozkaz nawet. Może coś trafimy?
Wrogowie przejęli strefę.
No, coś trafiłem chyba. Uuu. Dobra. Wydaje się, tak powinno śmignąć.
Przegrywamy.
Mam chcę za tą wysepkę tutaj chować za nią. Tam jeden silnik nam siadł, tak? Skąd strzelają? Nie wiem skąd strzelają.
A to blisko całkiem było. A to asysty nie dostałem. No w sumie ja za dużo nie pomagam aktualnie. Mamy do przeciwnika. Paweł do samolotu, działka przeciwlotnicze. Troszkę wysunąć. Tego nie mam po co. Okej, nie ma sensu. Do tego kolegi może byśmy przymierzyli. Ja tutaj sam dostałem, tak? Dobra. Ale dam radę to rozegrać, dam radę to rozegrać, wiem o tym. Nie. <laughs> A. O nie, F4 to jest bardzo groźny pojazd. Ustawmy ich tylko na samoloty, niech się skupią na razie. Ale są za daleko. Znaczy za blisko i za daleko jednocześnie. Uj, to blisko było.
O, to blisko było. Niby kolega to jest naprawdę groźny. No. Groźny pojazd. Nie mogłem gościa trafić, no niestety, a jeszcze zapomniałem sobie, ustawiałem na tylko... Aha, no fajnie, okej.
Wrogowie przejęli strefę.
A, się palimy. Nie jest dobrze. No niestety, nie jest dobrze. A i nas tutaj trzymają. Uuu, ostatnie odrodzenie. Może chociaż uda się nazbierać na tego. Zatopiliśmy gościa torpedą. Cały czas zmienia to, gdzie powinienem celować. Nie wiem, nie mam celować szczerze. Kolega mnie tutaj robi jak chce. Niestety. Może chociaż będę mógł wziąć jeszcze samolocik, tak. Może się uda zemścić. Dobra. Teraz na taktyczny lot nurkujący. Zmniejszamy prędkość. Wyłączamy praktycznie silniki. I lecimy już tylko lotem nurkującym. Okej, groźnie, groźnie.
Spokojnie. To jeszcze nic. My się kolegi pozbyliśmy. Bodajże chyba nie wyciągniemy tego do góry już. Mhm. A nawet się nie rozbiliśmy. No, nawet nie dostał killa, chłop. Nie dostał killa. Aha. No to co? Do kolejnego. Mam nadzieję, że wam się podobało. A, taka... Dziwne bitwy są te morskie, no nie powiem. Dziwnie się gra.